Cześć! Dziś dodaję podświetlenie L E D do Xboxa Classic. Zakupiłem zestaw, który teoretycznie powinno się podłączyć pod zasilanie dysku twardego. W przejściówce brakuje jednak dwóch pinów, przez to dysk nie startuje. W zestawie znajduje się moduł sterowania L E D, który umożliwia zmianę koloru diod oraz pilot. Prąd do oświetlenia wezmę z przewodów zasilających dysk twardy. Usuwam izolację i w tych miejscach wlutuję kabelki od sterownika L E D. Nakładam topnik na przewody i rozpoczynam lutowanie. Po włączeniu Xboxa diody uruchamiają się. Klejem na gorąco izoluję lutowane miejsca. Docinam pasek L E D na odpowiednią długość. Oświetlenie będzie obejmowało oba boki konsoli oraz wentylator. Aby przeprowadzić przewody, muszę powiększyć otwory technologiczne w metalowej osłonie płyty głównej. Usuwam także część plastiku z wewnętrznej strony górnej obudowy, aby zrobić miejsce na paski L E D. W mocowaniu dysku twardego robię otwór na przewody. Ponieważ kabelki od czujnika zmiany kolorów są za krótkie, wlutuję do nich dłuższe przewody. Przy użyciu gorącego powietrza oraz rurek termokurczliwych izoluję luty. Następnie zabieram się do powiększenia otworów technologicznych, przez które puszczę przewody. Nawiercam otwór do puszczenia przewodów do oświetlenia wentylatora. Czas na lutowanie kabli do paska L E D.
Czyszczę pozostałości topnika i przechodzę do umiejscowienia oświetlenia w konsoli. Docelowo w tym miejscu będą znajdować się paski L E D. Przewody puszczam dołem w taki sposób, aby później nie kolidowały z umiejscowieniem dysku twardego oraz napędu D V D. Dla lepszej organizacji spinam przewody na trytytki. Z drugiej strony Xboxa docinam kolejny pasek L E D. Odmierzam długość przewodów, które pozwolą na oświetlenie wentylatora oraz odpowiednio docinam pasek L E D. Lutuję przewody do drugiego paska. Z prawej strony wlutowałem kabelki, które pozwolą połączyć się z puszczonymi wcześniej przewodami. Wkładam przewody do wcześniej powiększonych otworów. Lutuję kabelki do najkrótszego paska L E D oraz łączę przewody z prawej strony. Czas na szybki test oświetlenia. Izoluję lutowane przewody, a następnie szlifuję pozostałości po usuniętym plastiku z górnej części obudowy. Na wentylator naklejam podobiznę Petera Parkera. Na paski LEDowe naklejam mocniejszą taśmę dwustronną oraz przyklejam oświetlenie wentylatora. Spinam oraz chowam przewody w tylnej części obudowy. Ponownie na pasek L E D naklejam mocniejszą taśmę dwustronną i przyklejam go do osłony płyty głównej.
Na trytytki łapię czujnik zmiany kolorów. Przelutowałem przewody od paska L E D w taki sposób, aby łatwiej wchodziły do zasilania oraz aby nie zaginać samej taśmy. Pozostało zamontować dysk twardy oraz pospinać wszystkie przewody oraz taśmy. Rzućmy okiem, jak wygląda Xbox po zamontowaniu oświetlenia L E D. Od frontu nic się nie zmieniło. Bok od strony dysku twardego prezentuje się następująco. Bok od strony napędu. Umiejscowienie kabli przy dysku twardym oraz tył konsoli wraz z Peterem Parkerem zza krat wentylatora. Czas na uruchomienie Xboxa.
I'm on that speeding vehicle call. Uh, I think I got him. Stand by. Uh, yeah, confirmed it's a vehicle code three chase. He's not stopping. I need some code three cover. Uh, nothing seems to be working.
Okay, we need to add a ten fifty charge to this guy's rap sheet.